Nawet nie wiemy, jak bardzo jesteśmy połączeni ze sobą, z całym światem i jak bardzo potrzebujemy odczuwać miłość. Miłość to jest energia, to jest poczucie takiej pełnego bezpieczeństwa, odczucie spokoju, takiego już naprawdę świętego spokoju, w którym czujesz jakby wszystko, czego naprawdę potrzebujesz w tym momencie. Jakby w tym stanie nie zaśmiecasz sobie głowy tymi różnymi mechanizmami obronnymi, które stworzyliśmy jakby na zasadzie deficytów miłości. Tak jak widzę, wiesz, czasami jest jakiś taki głód, nie? Czy coś chcesz zrobić, czy jest brak, czy w sensie pojawia się umysł, to jeżeli jesteś wystarczająco świadomy, to możesz zobaczyć, że to są pewne programy braku, które gdzieś dotykają jakiegoś lęku w nas, lęku o przetrwanie. Natomiast jeżeli sobie zadasz pytanie, co w tobie chce przetrwać? Jeżeli już doświadczacie tego stanu przebudzenia, takiego naturalnego przebudzenia w kontakcie z naturą, czyli ze swoją własną, nawet nie, że swoją, to po prostu jest natura wszystkiego jest taka, że wszystko naprawdę przejawia się, jakby wychodzi, wynurza się z doskonałości, z absolutu. I tutaj, w tym świecie form, tak można powiedzieć, w świecie, które z tej jedności, tak, zaczynają się przejawiać w wielości, we wszystkich tych kształtach, kolorach, to ten świat form jest na swój sposób światem umysłu. Natomiast sam umysł z siebie możemy powiedzieć, że jest formą, możemy też powiedzieć, że jest dzieckiem, które przyszło na świat w określonych warunkach, w określonym środowisku i do tego środowiska próbuje się uczyć. Dlatego ale jest mocno nieświadome, tak? Trzeba to zaznaczyć, że w tym stanie my, będąc w jakimś środowisku, często nieświadomie papugujemy wzorce pewne, na przykład wzorce braków różnych, różne narzucania czegoś. I jeżeli nie dojdziemy do tego stanu w sobie, takiego naturalnego poszukiwania prawdy wewnętrznej, tego, kim naprawdę jesteśmy, tego potencjału swojego, czyli można powiedzieć częstotliwości, na której rezonujesz jakby w paśmie miłości, czy poczuciu pełni, czy w takim poczuciu, w którym naprawdę się dobrze czujesz. I ten stan dopiero powoduje, że wszelkie takie naleciałości, które często są niedopasowane do nas, to jest czasami, wiesz, że przykładowo, tak, że ktoś jakby jest rybą, powiedzmy, a jest nauczony, nie wiem, ktoś go chce nauczyć pełzać. Okej, może za jakiś czas ewoluuje, ale dobrze się po prostu odnajdywać w bieżącej chwili. Aktualizować się na ten moment, w którym teraz żyjemy, w którym teraz jesteśmy. I to dopiero Sprawia, że no właśnie odzyskujesz spokój, przejawiasz się z obecności, z takiej naturalnej błogości, która jakby jest dla nas orzeźwieniem. Tego naprawdę potrzebujemy. To jest, kiedy to już doświadczasz, to te, wiesz, takie myśli, gonitwy, żeby coś, wiesz, zrobić, działać. Jakby widzisz bezsensowność tego. Widzisz to jako mechanizm obronny. I jeżeli to jest zreplikowane na większości, tak, naszych zachowań, że my robimy coś z braku, to zobacz, że ten brak cały czas się potem przejawia w myślach, w czynach, w robieniu. Cały czas jakby ta wtedy motywacja jest związana z wybrakowaniem, a tak naprawdę pod tym jest jakieś poczucie skrzywdzenia, jakieś poczucie negatywne odczucie, tak, względem świata, zagrażające, które wywołuje w nas coś, czego nie umieliśmy sobie poradzić i wypieramy to i przez to można zauważyć, że kiedy w tym jesteśmy, to cały czas ten umysł nas gdzieś gna, tak? Jakieś presje się tworzą, jakieś coś, jakieś wyobrażenia. Podczas gdy jakby to puszczasz, właśnie kiedy to puszczasz, kiedy odzyskujesz kontakt ze sobą, z tą prawdziwym sobą, kiedy naprawdę możesz poczuć się dobrze i z tego stanu dobrze, z tego stanu obfitości zaczynasz widzieć, czuć, że masz więcej niż myślisz, że jesteś czymś, kimś większym niż jesteś to sobie w stanie wyobrazić, że jest coś takiego jak nieskończoność i w tej nieskończoności ty jesteś cudem, który się przejawia we wszystkich formach, we wszystkich kształtach. A w tym miejscu, tak jako obserwator, przejawiasz się jako człowiek, który w swojej częstotliwości jakby jest centrum, dosłownie. Możesz w tym stanie, kiedy jesteś naprawdę sobą, czujesz centrum, które się przejawia przez ciebie i przez wszystko, co jest prawdziwe. Jeżeli natomiast wierzymy w coś na zewnątrz, w coś, co na ogół, zauważcie, jest jakieś nacechowane emocjami, czymś negatywnym, to my, wierząc w to, jako że to jest iluzja, bo to jest tylko jakiś wycinek czegoś, jakby słabniemy, tak? I wysyłamy podświadomie program do siebie, program zamykania się, tak, poczucie niebezpieczeństwa, poczucie jakiegoś zagrożenia, albo po prostu tak, zamykania się. Ale kiedy jesteś właśnie zamknięty, to stajesz się nieobecny. To wtedy jeszcze więcej energii przeznaczasz na pewne programy, czyli wyobrażenia, etykiety, które notabene zasłaniają wtedy ten świat, ten niesamowity, cudowny świat bieżącego momentu. Natomiast kiedy zaczynamy już kolektywnie, jako ludzkość, uświadamiać sobie głębszy sens, głębszy wymiar prawdy, to dzieją się naprawdę cudowne rzeczy. To każda chwila uczy cię na nowo. I to się po prostu czuje. To jest inny typ zachowania niż jak próbujesz coś robić z umysłu, kogoś do czegoś przekonywać. Jakby działać dalej z subtelnych takich braków. Kiedy jesteś w sobie, to na nowo się uczysz. Tak jak tutaj, poznaję właśnie nowe kwiaty i po prostu jestem w obecności, przyglądam się im i wyciągam naturalne wnioski, które się pojawiają. Na przykład spotkałem taki kwiat teraz z białymi kwiatuszkami, który jednak był bardzo ostry i jeżeli byśmy na przykład na bosaka chodzili, to by to nas mocno mogło ukuć. I teraz zobaczyłem to jako też, możemy to odnieść w naszym wymiarze do ludzi. Zobaczyłem, że ten kwiat jest taki zrogowaciały na końcu i jakby zakończony ostrzami. Ta jego trawa, tak? Ta jego listki. I to też podobnie symbolizuje u ludzi. Zobaczcie, że ludzie, którzy nie przejawiają się z miłości, gdzieś przejawiają się z jakiegoś lęku, z mechanizmów obronnych, tak jakby zastygają, tak? Ta energia się robi taka ciężka, ostra czasami, są takie jeże, tak? I to powoduje, że zobacz, jeżeli byśmy gdzieś, nie wiem, szli, to byłoby gdzieś nasz ogródek, to stety czy niestety, ale większość ludzi by raczej wykopała ten kwiat, tak? Z uwagi na to, że jest po prostu nieprzyjazny. I to trochę tak jest z nami, że jak my robimy się zrogowaciali, to jakby czynimy pewien problem, tak? Jakby w relacji, bo wtedy narzekamy, jest tak negatywnie, tak jakby wchodzimy z ego, z mechanizmów obronnych, tak jakby nie czujemy i wchodzimy, wiesz, w takie granie, odgrywanie czegoś, ale to nie jesteśmy my. I wtedy takie relacje są płaskie, nie, one się nie rozwijają. Nie rozwijamy się w nich. Natomiast kiedy możemy przejawiać się, mówić z serca, z autentyczności, to widzisz, każdy z nas przejawia w podobny bardzo sposób w zasadzie to samo. To nasze pragnienie bycia kochanym, miłości. I to się dzieje, kiedy ty czujesz, że jesteś miłością też, że jesteś w tym pierwszym stanie energetycznym, gdzie wszystko jest jednością, jesteś miłością. I wiem, że nie wszyscy z nas jakby pamiętają, doświadczają te stany i stąd potrzebują się uczyć na zewnątrz. Potrzebują na swój sposób dochodzić do najlepszego możliwego źródła, który rezonuje z ich własną intuicją, z tą własną mądrością. Bo naprawdę na poziomie mądrości każdy z nas wie o tym, że ostatecznie jesteśmy tym samym. I to jest coś, czego nie jesteśmy w stanie zrozumieć na poziomie tych prostych umysłów, które, wiesz, <laughs> notabene wszystko raczej komplikują i na tym poziomie fiksujemy poznawczo, na poziomie form pewnych, tak, odrębności.
Natomiast kiedy, wiesz, głębiej zbliżasz się do siebie, kiedy po prostu otwierasz się naturalnie, to jest coś, co po prostu się pojawia, kiedy dojrzewasz do tego, kiedy doświadczasz wszystkiego takim, jakim jest, godzisz się na to, co przychodzi, na to, co się wydarza. Przestajesz się bać. To jest dosyć istotne w naszej takiej przemianie. Kiedy zdajemy sobie sprawę, że funkcjonowanie w jakiejś iluzji nie ma sensu, że szkoda życia na trwanie w programach. To są te momenty, w którym budzimy się do życia, budzimy się do bycia znowu sobą, do kontemplacji, do celebracji życia świadomego, samoświadomości, która przejawia się w nas cały czas. I w zasadzie życie ludzkie właśnie prowadzi ewolucyjnie do tego momentu przebudzenia wewnętrznego światła, tego daru intuicji, tego głębszego wglądu, który na poziomie umysłu zawsze się gdzieś wymyka, bo on pochodzi z doskonałości. I okazuje się, że doskonałe jest wszystko w nas. Ciało, zobaczcie, potrafi się regenerować, potrafi bardzo dużo doświadczać. Nawet są przypadki też potwierdzone, gdzie ludzie zaczynają być bretarianami, czyli odżywiać się, można powiedzieć, tym światłem miłości. I widzisz, na poziomie ignorancji gdzieś to się wydaje niemożliwe, bo jesteśmy wyuczeni, że tak wygląda świat. I często zapominamy, że to jest tylko jeden z wycinków tego, jak możemy funkcjonować. Że możemy funkcjonować zupełnie inaczej. Że możemy naprawdę zgłębiać bycie człowiekiem, ziemianinem, bycie świadomą, czułą, wrażliwą istotą, która czuje miłość, która jest wrażliwa i z tej wrażliwości przejawia się w taki delikatny sposób, w harmonii z naturą, w tym wzajemnym rezonansie, gdzie możemy się nawzajem wspierać, pomagać i to się dzieje naturalnie. To jest tak, że wiesz, komu na ten moment jakby możesz pomóc, czujesz po prostu energię, czujesz takie wyższe prowadzenie, głębszą moc. I odróżniasz wtedy coś, co przejawia się jakby z braku, tak, trochę na siłę wtedy coś robisz. Odróżniasz to od tego stanu mocy, kiedy po prostu przejawiasz się, to się samo jakby coś głębszego przez ciebie przejawia. I nawet jeżeli pojawiają się momenty spadków, to po prostu jesteś dalej ze sobą w tym. I wtedy te wszystkie spadki, to wszystko może puścić, kiedy ty wybierasz prawdziwość. Kiedy ty wybierasz takie poczucie przejawienia się w zgodzie ze sobą.
I wtedy masz więcej energii do tego, żeby czasami skonfrontować coś. Natomiast wtedy ta konfrontacja, widzisz, ona wtedy płynie, jakby jest zintegrowana z miłością. Z tym stanem takiego spokoju, akceptacji, ciekawości. I wtedy ta przemiana samoczynnie następuje. No, także pozdrawiam Was serdecznie. Tutaj jest teraz trzeci dzień festiwalu Czarnów. Pierwszy mój festiwal. Że też wczoraj dużo, dużo bardzo fajnych rzeczy się działo. Też poznałem też pięknych ludzi. Też doświadczyliśmy dziś wspólnie też takiego głębszego właśnie stanu prawdziwości, autentyczności. Bardzo dużo właśnie pięknych rzeczy się uruchamia. To też w polu czuć, jak to działa, jak to wszystko się składa fajnie. I takie właśnie doświadczenia, gdzie możemy poznawać ludzi od serca, z duszy, gdzie wiesz, jest ta autentyczność, naprawdę wtedy wypoczywasz, naprawdę wtedy się uczysz, poznajesz siebie na nowo właśnie w takich autentycznych relacjach. Poznajesz <clears throat> człowieka jak taki nowy wszechświat, tak? Który też ma w sobie, wiesz, te różne mechanizmy, ale wiesz, kiedy jest ta autentyczność, to się rozpoznaje. I można to dosyć łatwo odczytać, kiedy ty już wystarczająco znasz siebie. Kiedy po prostu czujesz miłość, czujesz błogość, czujesz taką autentyczność, która wypływa z obecności. Bo zamiast w tym pierwszym etapie może to jest tak, że my chcemy zacząć być obecnymi, świadomymi, tak? A następnie przetransformowujemy się, po prostu zaczynając się przejawiać coraz mocniej z obecności, z tego, co teraz się wydarza. Także z tym zostawiam Cię. No i co? No, pozdrowionka serdeczne. No i co? Widzimy się. Jesteśmy razem. Powiem Wam, naprawdę jest telepatyczność bardzo mocna w nas. Wszyscy się komunikujemy, wszyscy pochodzimy z jednego organizmu, który ma najlepsze sposoby komunikacji. Także nasza ewolucja sprowadza się do tego, że my to zaczynamy odkrywać. My to możemy nazywać technologią, ale możemy też odkrywać, że my tym jesteśmy. I wtedy jak wchodzisz w ten rezonans tak głębszy w sobie, to jakby widzisz tą całą to całe współdziałanie, tą całą symbiozę, syntezę, gdzie nie ma tak naprawdę jakby zła. Jest po prostu brak pewnego światła, tak, na pewnym poziomie. I z pewnym brakiem wtedy uczymy się żyć. To jest czasami inne w ogóle funkcjonowanie, inny typ percepcji. Ale wszystko jakby sprowadza się, wychodzi ze światła. I światło, to wewnętrzne światło, czy też ta energia, która jest na innym wymiarze, samoświadomością, praną, jest bazą, jest prawdziwym zasilaniem, które wykracza poza też świat form, poza to, co tymczasowe. I doświadczając tej pełni, wiesz, pozaczasowej, zupełnie inaczej funkcjonujesz. Już nie ma tej presji. Czujesz wtedy, że coś się kreuje przez ciebie. Jakby pojawia się nowa, atrakcyjna przestrzeń. Ta mądrość w tobie jakby to prowadzi, że my się przemieniamy, bo jesteśmy połączeni ze sobą i widzimy w tym, że te stare jakieś wzorce, one już nas nudzą, one już nie działają. Wszystko, co jest na siłę, gdzie się coś narzuca sobie, nie działa, nie funkcjonuje. Dlatego jakby zaczynamy sobie to uświadamiać i dzielić się ze sobą tym, co w nas najlepsze. Bo jak dzielisz się tym, co jest najlepsze, tym, w czym rezonujesz w tym momencie, to wiesz w środku, że robisz coś dobrego, robisz coś, co ma sens, coś, w czym też sam wzrastasz. Także mogę Cię w tym inspirować, możesz z tego czerpać, tak, co Ci przychodzi. I to jest to, że w polu wszystko na bieżąco się uzupełnia. No, także tyle. A z tego miejsca, nawet gdzie to jest, to jest gdzieś koło Kamiennej Góry, między Kamienną Górą a Jelenią Górą. Gdzieś sobie tutaj jestem. W Czarnowie, w Czarnów w zasadzie, tak? Tak się nazywa ta tutaj mieścinka. Jest bardzo sympatycznie, są naprawdę w porządku ludzie. Czuć taki rodzinny klimat, też są trzy ogniska tutaj, jedna scena. Dużo się też dzieje, bardzo. Też to jest też wywiad na przekaz na cały film. Ile tutaj różnych takich subtelnych rzeczy się przejawia, jak ludzie, jak reagujemy. I mam takie przeczucie też, że taka przestrzeń się tworzy, w której będziemy mogli coraz bardziej dzielić się tymi też takimi subtelnymi informacjami, doświadczeniami, które dotykają gdzieś nas i przez to są dla nas tak naprawdę ciekawe, bo my tak naprawdę, zobaczcie, nie potrzebujemy przekazów, w których odtwarzamy coś, przekazujemy jakieś informacje, nie, innych, powtarzamy z umysłu. Tylko najlepiej jak słyszysz, czy czujesz kogoś, kto dzieli się swoim doświadczeniem. I w ten sposób, tak, to jest najciekawsze, że ty tak samo masz w sobie informacje, masz w sobie potencjał, sposób, unikalny sposób widzenia, który jeżeli sobie zdajesz z tego sprawę i zaczynasz z tego promieniować, to też inaczej się od razu czujesz. Czujesz się lepiej, swobodniej, czujesz, że stać się na więcej, czujesz takie wewnętrzne bogactwo, tą moc. No i cóż, zostaje mi tutaj zainspirować, powiedzieć to, co mam do powiedzenia i się ładnie tutaj pożegnać z wami. Pozdrawiam, wszystkiego najpiękniejszego.